Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w roku 2016. Zmiany uchwały w sprawie wyrażenia woli przystąpienia do realizacji projektu we współpracy i na rzecz
Proszę Państwa, te usługi również nie działają. Tam oczywiście.
Oczywiście to są trudne projekty. Przypomnę, żeby nie tylko żeby się usprawiedliwiać, ale żeby historyczną pamięć przywołać, że były zaplanowane przez poprzednie zarządy. Ja w spadku realizowałem te projekty. Dziś one zostały, że tak powiem, zakończenie pod względem fizycznym, finansowym je rozliczamy, ale etap wdrażania trwa. On jest też równie trudny jak samo wykonawstwo. Są usterki, są po prostu brak umiejętności u niektórych pracowników, brak też pewnych nawyków i takiego przeświadczenia, że to jest pożyteczne i że to daje efekty. Dla nas z punktu widzenia Zarządu Województwa Podkarpackiego jest to o tyle istotne, że chcemy mieć jak gdyby taką informację online, na ile i jak kształtują się bezpośrednie wyniki szpitali. To jest możliwe przy tym systemie i w tym kierunku zmierzamy, żeby taka informacja była dla marszałka i dla zarządu dostępna. Pozwala kontrolować wydatki, pozwala kontrolować koszty, czy one się zwiększają, czy nie. W przypadku, kiedy te parametry będą się odchylały od normy, nie tylko te, ale inne pozostałe, no pozwala zapytać dlaczego i reagować bardzo szybko.
Trzema głosami. 5 radnych opozycji zagłosowało wtedy miejsca, bo dzisiaj naszemu województwu pomagają prywatne firmy.
Chcę podziękować serdecznie wszystkim radnym Sejmiku za dzisiejsze absolutorium, które otrzymał Zarząd Województwa Podkarpackiego i też ja jako marszałek Województwa Podkarpackiego. Chcę powiedzieć, że każda debata budżetowa i debata nad absolutorium, nad sprawozdaniem z wykonania budżetu jest debatą emocjonującą, jednocześnie bardzo ważną. Pamiętajmy, że mówimy o bardzo dużych pieniądzach, o kierunkach rozwoju województwa, o projektach strategicznych, o ich realizacji, o ich przygotowaniach. I to miało dziś miejsce. Myślę, że każda opozycja musi krytycznie patrzeć na to, co się w kategoriach realizacji budżetu dzieje, aby dopingować ten zarząd do jeszcze lepszej realizacji. Tak traktuję i też wszystkim za tą rozmowę, debatę o dzisiejszym sprawozdaniu. Dziękuję.